O tym, że kluczowy udział w produkcji zanieczyszczeń powietrza mają gospodarstwa domowe, wspominałem już w filmach serii Śląskie Zmieniamy powietrze na dobre wielokrotnie. Badania naukowe mówią, że to my, mieszkańcy województwa śląskiego, odpowiadamy za jakość naszego powietrza. Jak? Przez wybór źródła ciepła, które ogrzewa lub będzie ogrzewało nasz dom. Pożegnanie z węglem jako głównym paliwem wydaje się już nieuniknione. A co po nim? Możliwości jest mnóstwo, a najlepszych sposobów dostarcza nam sama natura. Do działania nowoczesnych systemów grzewczych nie jest już potrzebny proces spalania. Przyszłość ogrzewania naszych domów drzemie w pokładach wody, gruntu, powietrza, a także w słońcu. Zanim jednak omówimy sposoby ogrzewania naszych domów, które już wkrótce zagoszczą w nich na stałe, przyjrzyjmy się, jak województwo zamierza zorganizować tę ekologiczną przemianę. Służy temu oczywiście uchwała antysmogowa. Wprowadzona w 2017 roku dotyczy wszystkich w województwie śląskim, którzy do ogrzewania swoich domów używają paliw stałych, takich jak węgiel, drewno czy pelet. Uchwała zakazuje spalania paliw złej jakości oraz określa harmonogram wymiany kotłów. Do końca 2021 roku należy wymienić kotły wyprodukowane w 2006 roku i w latach wcześniejszych i eksploatowane w okresie powyżej 10 lat lub takie, które nie posiadają tabliczki znamionowej, na której można sprawdzić klasę kotła. Uchwała nakazuje ich wymianę na kocioł minimum piątej klasy zgodnie z normą. Co to oznacza? Określona przez europejską normę klasa piąta kotłów cechuje się najniższą emisją tlenku węgla, najniższą emisją pyłów i węgla organicznego do atmosfery oraz mniejszym zużyciem paliwa. Pamiętajcie, że na wymianę kotłów możecie pozyskać dofinansowanie, o którym więcej powiem za chwilę. Czyste powietrze to ogólnopolski program dopłat m.in. do wymiany starych pieców oraz docieplania domów jednorodzinnych. Jego celem jest walka ze smogiem. Zachęcam do składania wniosków. Wsparcie finansowe można otrzymać m.in. na wymianę starych pieców na ekologiczne źródła ciepła, instalację centralnego ogrzewania lub ciepłej wody użytkowej, na wentylację mechaniczną, mikroinstalację fotowoltaiczną, ocieplanie domu oraz wymianę okien i drzwi. Więcej informacji na ten temat uzyskacie na przykład w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. A jeżeli już o ekologicznych źródłach ciepła mowa, to poznajmy trochę bliżej dwa z nich. Pompa ciepła to nowoczesne rozwiązanie grzewcze, które działa odwrotnie niż na przykład lodówka.
Gdy lodówka obniża temperaturę w środku, przekazując energię na zewnątrz, pompa ciepła pobiera ciepło z przestrzeni zewnętrznej i przekazuje energię do domu. Mieszanina cieczy i gazu odbiera najpierw energię z gruntu, powietrza lub wody. Następnie zostaje ona zasana w postaci pary do sprężarki, gdzie temperatura i ciśnienie wzrastają. W dalszej kolejności para trafia do skraplacza i oddaje energię do źródła górnego, np. ogrzewania podłogowego. Na koniec mieszanina wraca z powrotem do gruntu i odzyskuje utraconą energię. Jak wspomniałem na początku filmu, do uzyskania ciepła nie jest tu potrzebny żaden dodatkowy czynnik, jak na przykład węgiel. Wyliczenia ekonomiczne wskazują również, że wyższy koszt zakupu takich urządzeń po kilku latach zwraca się z nawiązką, szczególnie ze wsparciem ze strony fotowoltaiki. Słońce w ciągu zaledwie 30 minut emituje w stronę Ziemi tyle energii, ile ludzkość zużywa w ciągu całego roku. Słońce stanowi trzecie co do wielkości źródło energii odnawialnej na świecie. Fotowoltaika to proces wytwarzania energii elektrycznej z darmowego promieniowania słonecznego. Jak to działa? Podstawowym elementem instalacji są ogniwa fotowoltaiczne, które aby móc wytwarzać większą ilość energii, łączy się w moduły. Przy produkcji ogniw najczęściej wykorzystywanym półprzewodnikiem jest krzem, który pod wpływem dostarczania energii zamienia się z izolatora, czyli ciała, które nie przewodzi elektryczności, w przewodnik. Prąd powstały w modułach zostaje przekazany do falownika, którego zadaniem jest przekształcenie go na taki, który płynie w naszych gniazdkach. To tylko niewielka część propozycji, które oferuje nam obecnie zielona energia. Możliwości jest mnóstwo, a ich niewątpliwą zaletą jest to, że dbają o zdrowie naszych rodzin i naszej wspólnej planety. Skąd bierze się smog? Jaki jest jego wpływ na ludzki organizm i nie tylko ludzki? Jak ze smogiem walczyć oraz skutecznie chronić przed nim rodzinę? To tylko kilka tematów z tych, które podejmowaliśmy w ramach kampanii Śląskie Zmieniamy powietrze na dobre. Mam nadzieję, że zobaczycie wszystkie filmy z tej serii i że będą one dla Was źródłem cennej wiedzy. Wierzę, że pomogą nam wszystkim w obaleniu mitów na temat smogu i w skutecznej walce o czystsze powietrze. Zachęcam do ich udostępniania. I na koniec, aby w każdej chwili dysponować informacją o tym, czy wyjście na zewnątrz jest bezpieczne, warto zainstalować aplikację Śląskie Smog Stop. To łatwe w obsłudze narzędzie, które umożliwia szybkie sprawdzenie prognozy jakości powietrza.